Znalezienie świadków gotowych zeznawać przeciw brutalnym przestępcom nie jest łatwe. Chociaż możesz sądzić, że zastraszanie świadków, a nawet morderstwa, zdarzają się tylko wtedy, gdy zamieszana jest szczególnie wpływowa osoba lub organizacja, to jednak dochodziło do śmierci świadków nawet w związku z najbardziej banalnymi sprawami o włamanie. Dołącz do nas w dzisiejszym odcinku, w którym przyjrzymy się sprawom trzech osób, które zniknęły po tym, jak były świadkami czegoś szokującego. Angelika Denise Tucker, lat 33, była ostatnio widziana 3 listopada 2007 o 23:30, gdy poinformowała matkę, że wychodzi po papierosy. W chwili zaginięcia mieszkała ze swoimi dwojgiem dzieci w domu swojej matki przy ulicy Apache i Yale Avenue w Tulsa, Oklahoma. Angelika tamtej nocy nie wróciła do domu i zaginęła bez śladu. Jej matka od razu coś podejrzewała. Angelika była oddaną matką i niezawodną pracownicą. Zawsze informowała o nieobecności w pracy, a będąc z dala od dzieci, chętnie do nich dzwoniła. Podejrzenia rodziny wzmocniło to, że miesiąc przed zaginięciem Angelika oskarżyła byłego chłopaka Alana Shieldsa o gwałt. Oświadczyła, że 6 października 2007 roku obudziła się w mieszkaniu i zastała Shieldsa, który się włamał. Następnie ją zgwałcił, po czym uciekł z miejsca zdarzenia. Angie od razu zawiadomiła policję, a Shields został zatrzymany za włamanie i napaść seksualną. Matka dwójki dzieci uzyskała zakaz zbliżania się dla byłego partnera. Shields zaprzeczył gwałtowi, twierdząc, że uprawiali seks za zgodą. Wpłacił kaucję i zwolniono go tego samego dnia co aresztowanie. Angie zgodziła się zeznawać przeciwko niemu w tej sprawie i miała pojawić się w sądzie kilka tygodni po swoim zaginięciu. Zarzuty przeciwko Shieldsowi zostały ostatecznie wycofane, ponieważ sprawa się rozpadła bez zeznań świadkini Angie. Chociaż Shields jest uznawany za osobę zainteresowaną w sprawie Angie, nigdy nie został nazwany podejrzanym i nieustannie zaprzecza, że wie, co się z nią stało. Ma też długą kartotekę kryminalną i historię przemocy wobec kobiet. W 2010 roku, zaledwie kilka lat po zaginięciu Angie, Shields został oskarżony o 5 przestępstw, gdy został znaleziony w domu innej byłej dziewczyny z tym, co władze określiły jako zestaw do porwania i morderstwa, który zawierał pistolet, kajdanki, narkotyki, maskę, gaz pieprzowy i chusteczki dezynfekujące.
Postawione mu zarzuty obejmowały porwanie, napaść i włamanie. Według policji Shields włamał się do domu i czekał tam przez 13 godzin, aż jego była dziewczyna wróci do domu w towarzystwie swojej 9-letniej córki. Zaatakował byłą partnerkę, gdy jej córka wezwała służby ratunkowe. Władze uważają, że przybyły na czas, aby zapobiec zamordowaniu kobiety. 4 z tych zarzutów oddalono z powodu braku dowodów. W lipcu 2010 roku Shields przyznał się do napaści i pobicia z niebezpiecznym narzędziem, otrzymując areszt domowy. Do rejestru przemocy Shieldsa dochodzi fakt, że został oskarżony o spisek w celu popełnienia morderstwa w związku ze śmiercią lokalnego biznesmena o imieniu Neil Sweeney. Z tą sprawą powiązano jeszcze 4 osoby, w tym brata Shieldsa, skazanego zabójcę, które mają zarzuty o spisek w celu morderstwa. Śmierć Neila Sweeney'ego uważa się za rezultat zlecenia zabójstwa. Shields został świadkiem oskarżenia przeciwko 4 mężczyznom i w zamian dostał 10 lat dozoru kuratorskiego. Shields zmarł w kwietniu 2011 roku, odbierając sobie życie podczas konfrontacji z policją. Miał stawić się w sądzie w dniu swojej śmierci, ale nie pojawił się na rozprawie. Wkrótce władze odkryły, że przetrzymuje jako zakładniczkę córkę swojej byłej dziewczyny. Na szczęście uwolniono ją bez obrażeń, a Shields wkrótce popełnił samobójstwo. W ostatnich latach nie pojawiły się żadne nowe informacje w sprawie Angie i nadal pozostaje ona zaginiona. Władze podejrzewają, że doszło do przestępstwa. Angie Tucker, lat 33, ostatnio widziana 3 listopada 2007 roku w Tulsa, Oklahoma. Jest opisywana jako czarnoskóra kobieta o czarnych włosach i brązowych oczach, mająca od 5 stóp 5 do 5 stóp 6 cali wzrostu i ważąca około 155 funtów. W chwili zaginięcia miała na sobie czarną koszulkę, niebieskie dżinsowe spodnie typu capri, czarną kurtkę z logo Oklahoma State University Medical Center oraz czarne buty. Ostatnio zafarbowała włosy na burgund. Angie ma też złoty ząb i lekko utyka. Jeśli masz informacje o zaginięciu Angie, skontaktuj się z policją w Tulsie pod numerem 918 596 9143. Kelsey Collins. Kelsey Collins zaginęła w wieku 18 lat w Everett w stanie Waszyngton w 2009 roku. Była wtedy uczennicą liceum Mariner i prowadziła burzliwe życie. Jej rodzice rozwiedli się, gdy miała 3 lata, a ojczym stosował przemoc wobec matki, Sary i czwórki dzieci. W wieku 7 lat Sara zabrała Kelsey i jej rodzeństwo do innego stanu i zmieniła im nazwiska, by ojczym ich nie odnalazł. Ich ojczym otrzymał wyrok 12 lat więzienia. Według Sary, Kelsey, która miała trudności w nauce i problemy w szkole, regularnie uciekała z domu już od wczesnych lat nastoletnich.
Często opuszczała zajęcia, zaczęła życie seksualne, nadużywała narkotyków i alkoholu oraz próbowała handlować nimi nielegalnie. Mimo to rodzina Kelsey zauważyła, że utrzymywała z nimi regularny kontakt i w razie kłopotów prosiła ich o pomoc. Najgorzej było, gdy Kelsey w wieku 16 lat zaczęła spotykać się ze starszym mężczyzną. Na początku okazywał jej miłość, dawał drogie prezenty i zabierał na kolację, lecz po kilku miesiącach zasugerował, by zarobiła dużo pieniędzy, podejmując pracę seksualną. Mimo że Kelsey nie chciała się angażować, ostatecznie trafiła na ulicę hrabstwa King, gdzie świadczyła usługi wśród innych nastoletnich dziewczyn wykorzystywanych i stręczonych przez starszych mężczyzn. Wiadomo, że pracowała w Portland, Oregon i pierwszy raz aresztowano ją w wieku 16 lat. Sara dowiedziała się, czym zajmuje się jej córka i, zaniepokojona siniakami, skonfrontowała ją, sądząc, że to efekt pobicia przez sutenerów. Kelsey zaprzeczyła, twierdząc, że obrażenia powstały w wyniku wypadku. Rodzina Kelsey widziała ją ostatni raz 9 maja 2009 o 17:30, gdy wychodziła z domu do swojego chłopaka mieszkającego w Seattle, Waszyngton. Zamierzała jechać komunikacją miejską, więc większość rzeczy zostawiła, biorąc tylko telefon, MP3, dowód, szczotkę i trochę gotówki. Nie wiadomo, czy Kelsey dotarła do Seattle, ale nigdy nie wróciła do domu w Everett i od tamtej pory jej rodzina już jej nie widziała, ani nie miała z nią kontaktu. Sara powiedziała prasie: zawsze do mnie dzwoniła, nawet gdy miała kłopoty. Byłem pierwszym, do którego zadzwoniła. Kilka miesięcy przed zniknięciem Kelsey zgodziła się zeznawać przeciwko swojemu sutenerowi Donico Tyrellowi Johnsonowi, namówiona przez matkę. Johnson i Lisa Miles zostali oskarżeni o handel seksualny nieletnią w kilku stanach. Kelsey nadal była uwikłana w pracę seksualną i została ponownie aresztowana w kwietniu 2009, tuż przed wystąpieniem w sądzie. Chociaż stawiła się w sądzie i wszystko wydawało się w porządku, zniknęła zaledwie kilka tygodni później. Ponieważ Kelsey nie można było ponownie wezwać do sądu, ponieważ zniknęła, sprawa przeciwko Donico Johnsonowi i Lisi Miles rozpadła się i została umorzona w marcu 2010 roku z powodu braku dowodów. 3 miesiące później Johnson przyznał się do handlu nieletnią w osobnej sprawie dotyczącej 14-letniego dziecka. Został skazany na 15 lat więzienia. Miles został oskarżony w tej sprawie, ale zawarł ugodę i otrzymał dozór kuratorski. Sprawa Kelsey od tego czasu prawie nie ruszyła.
Śledczy ustalili, że telefon nastolatki wyłączono o 8 wieczorem w dniu zaginięcia i już go nie włączono. Nie wiadomo, czy jej zaginięcie wiąże się ze sprawą sądową, jednak rodzina wierzy, że są powiązane i zeznawanie przeciwko Johnsonowi i Milesowi naraziło ją na niebezpieczeństwo. Zauważyli jej strach przed wystąpieniem przeciwko tej dwójce, jednak nie zapewniono jej gwarancji, na przykład ochrony świadka. Sara mówi, że żałuje, iż nie nalegała, aby jej córka otrzymała jakąkolwiek ochronę. Dominika Hicks, starsza siostra Kelsey, powiedziała, że mieli moralny i etyczny obowiązek wobec mojej siostry, gdy poprosili ją o zeznania przeciw Sutynerowi w sądzie. To właśnie boli najbardziej, że została wykorzystana. I to w sposób, który prawdopodobnie kosztował ją życie. Jak można prosić te dziewczyny, żeby robiły to, co robią, a potem po prostu je odprawić? Johnson i Miles nigdy nie zostali oskarżeni w związku ze zniknięciem Kelsey, ani nie zostali wskazani jako podejrzani lub osoby zainteresowane. 18-letnia Kelsey Collins ostatni raz widziana była 9 maja 2009 roku w Everett w stanie Waszyngton, gdy wyszła z domu do chłopaka w Seattle. Opisywana jest jako kobieta wielorasowa. Biała, czarnoskóra i rdzennie amerykańska, z jasno-brązowymi włosami i zielonymi oczami. Jej włosy są naturalnie kręcone, ale zazwyczaj nosi je wyprostowane. Ma 165-170 cm wzrostu i ważyła około 70-75 kg w chwili zaginięcia. Ma bliznę pooperacyjną 5-7 cm na dolnej klatce piersiowej, kolejną na dolnym brzuchu oraz około 5 cm bliznę na lewej dłoni i palcu wskazującym. Ma przekute płatki uszu i nosi kolczyk w prawym nozdrzu. Może używać imienia Emilia, które było jej oficjalnym drugim imieniem przed zmianą nazwiska w wieku 7 lat. W chwili zaginięcia Kelsey miała niebieskie dżinsy, czarne tenisówki, różowy t-shirt i biało-czarno-czerwoną ekologiczną kurtkę sportową. Miała też przy sobie małą czarną torebkę. Jeśli wiesz coś o zaginięciu Kelsey, skontaktuj się z Departamentem Policji w Everett pod numerem 4 2525 7840. Tammy Wincent. Tammy Wincent wychowała się na wsi w hrabstwie Okanogan w stanie Waszyngton, około 140 mil na północny wschód od Seattle. Jej rodzina opisywała ją jako upartą i zdeterminowaną, z buntowniczą naturą, a w okresie nastoletnim cechy te stały się problemem, gdyż prowadziły do częstych kłótni z rodzicami i ucieczek z domu. Czasami znikała na całe tygodnie, a jej rodzina nie wiedziała, gdzie jest ani z kim przebywa, dopóki nie zadzwoniła lub nie wróciła do domu. W 1978 roku, w wieku 16 lat, Tammy trafiła do rodziny zastępczej w mieście Spokane w stanie Waszyngton.
Opuściła dom rodzinny jesienią tego roku, a po ucieczce z rodziny zastępczej wylądowała na ulicach Seattle, gdzie pracowała jako prostytutka. Około rok później, w sierpniu 1979 roku, została zatrzymana przez policję wraz z kilkoma innymi osobami podczas policyjnego nalotu. Obiecano jej immunitet, jeśli przekaże śledczym informacje i złoży zeznania w sądzie o działalności prostytucyjnej i przestępczej jej pracodawców. Tymi pracodawcami była grupa pięciu mężczyzn, będących przedmiotem śledztwa w hrabstwie King za wykorzystywanie firm jako przykrywek do nielegalnej działalności. 2 dni po nalocie Tamę wysłano do Spokane, by chronić ją przed niebezpieczeństwem, gdy organy ścigania szykowały się do procesu. Jednak prawnik reprezentujący jej byłych pracodawców ją odnalazł. Zatrzymał ją i przekazał klientom. Tamę ostatni raz widziano 10 września 1979 roku w Seattle, kiedy wsiadła do srebrnego Lincolna Continental, który należał do jednego z jej pracodawców. Odebrano ją z motelu przy Aurora Avenue North, odcinek 19200. Dzień później zostały podpisane dokumenty, które nakazywały Tammy zeznawać w sądzie jako świadek koronny. Ale 17-letnia Tammy nie pojawiła się. Jej rodzina wspomina, że ostatni raz widzieli Tammy latem tego samego roku. Przyjechała do domu rodzinnego samochodem prowadzonym przez inną osobę, a niedługo po wyjeździe zadzwoniła do nich zdenerwowana. Jej rodzina stwierdziła, że Tammy dała do zrozumienia, iż jej życie jest w niebezpieczeństwie i chciała wrócić do domu. Nigdy więcej się z nią nie skontaktowali. 2 tygodnie po jej zaginięciu, rankiem 26 września 1979 roku przechodnie znaleźli ciało na plaży przy Blackie's Pasture w Tiburon w Kalifornii. Lekarze sądowi mieli trudności z identyfikacją ciała z powodu poważnych oparzeń, ustalając jedynie, że to młoda kobieta w czarnej koszuli, jasnobrązowych spodniach i butach na obcasie. Jej twarz była nierozpoznawalna, a włosy spalone. Ekspertom udało się później ustalić kolor jej oczu, wzrost oraz wagę. Ze względu na stan ciała nigdy nie zidentyfikowano jej jako Tamary i przez dekady pozostawała nieznana. Dopiero w 2002 roku śledczy zaczęli szukać jej prawdziwego imienia. Szczątki ekshumowano do dalszych badań, a Krajowe Centrum do Spraw Zaginionych i Wykorzystywanych Dzieci stworzyło obraz na podstawie czaszki. Dopiero po 5 latach, dzięki DNA od matki i siostry Tammy, potwierdzono, że to ich dawno zaginiona bliska osoba. Śmierć Tammy była wyjątkowo brutalna. Znaleziono ją z żwirem wbitym w skórę twarzy, co sugeruje, że została powalona na ziemię na parkingu w pobliżu plaży, gdzie ją odnaleziono. Morderca następnie zaatakował 17-letnią dziewczynę małym, ostrym narzędziem, zadając jej 43 rany kłute, głównie w okolicach klatki piersiowej i pleców, gdy próbowała uciec. Następnie oblano ją farbą i acetonem, po czym podpalono.
Jej twarz została spalona nie do poznania. Pomimo podpalenia, Tammy, co szokujące, wciąż żyła w tamtym momencie i zdołała przebiec 6 metrów wzdłuż plaży, zanim upadła. Jej zabójca w końcu zastrzelił ją raz w tył głowy. W śledztwie dotyczącym morderstwa Tammy nie osiągnięto postępów, mimo jej wyraźnych powiązań z podejrzanymi, brutalnymi przestępcami w stanie Waszyngton. W trakcie śledztwa władze zdołały znaleźć jednego świadka, który przypomniał sobie, że widział ognisko na plaży przy Blackie's Pasture jakiś czas po 3:00 nad ranem. Widzieli niebieskiego vana odjeżdżającego o tej samej porze. Co istotne, na plaży pozostawiono wiele dowodów, w tym dwa pojemniki z acetonem i puszkę czarnej farby, a także zapalniczkę. Nie wiadomo, czy zabezpieczono dowody DNA lub odciski palców i czy są one dostępne do obecnych badań. Odnaleziono też pocisk, który zabił Tammiego. Odnaleziono również paragon ze sklepu Woolworths w San Francisco, na którym widniały niektóre zakupy, w tym pojemniki na farbę i rozpuszczalnik. Śledczy uważają, że po odebraniu przez jednego ze swoich pracodawców Tammy została przewieziona do Kalifornii i zmuszona do pracy w San Francisco. Pracownik sklepu Woolworths w pobliżu Teatru Palace, gdzie Tammy prawdopodobnie pracowała przed śmiercią, przypomniał sobie, że widział dziewczynę przypominającą nastolatkę w wieczór poprzedzający jej zabójstwo. Była z białym mężczyzną w białym garniturze rekreacyjnym. Przed jej identyfikacją Tammy została pochowana w bezimiennym grobie na cmentarzu Valley Memorial Park w Novato w Kalifornii 12 grudnia 1979 roku. Po jej pomyślnej identyfikacji została skremowana, a jej prochy zostały przewiezione do rodziny przez śledczego, który pracował nad tą sprawą. Rodzina i przyjaciele zorganizowali prywatny pogrzeb. Jednym z mężczyzn, dla których rzekomo pracowała Tammy, był Joe Wiley Brown, później skazany razem z byłym policjantem za federalne przestępstwa, gangsterkę, prostytucję, podpalenia, lichwę i wymuszenia. Niestety sprawa Tammy pozostaje nierozwiązana. I oto macie fakty. Proszę, zostawcie komentarz poniżej ze swoimi teoriami i spekulacjami, a także pamiętajcie, żeby polubić i zasubskrybować kanał, aby go wesprzeć. Dziękuję za oglądanie, bądźcie czujni, dbajcie o swoje bezpieczeństwo i do zobaczenia następnym razem.